Dobra, Miki, powiem ci tak, jesteś skończony. Jestem najlepszy w streamie. Aha. No nie! Żartujesz sobie ze mnie!
Mój monitor.
Naprawdę?
Tego cheatuję. Mam iBota i wallhacka.
No, nawet... Witam serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym materiale, jak już w sumie widzieliście, będziemy grać kolejny ruchomy strefę prezent, ale zanim to mam kilka bardzo ważnych ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, mapa, na której dzisiaj będziemy grać, jest zbudowana przeze mnie, dlatego jeżeli ktoś z was chciałby sobie na niej zagrać, to link do kodu, znaczy kod macie w opisie. Dodatkowo, jeżeli ktoś z was chciałby wygrać ode mnie prezencik ze sklepu oraz miejsce w mojej liście znajomych, jedyne co musicie zrobić, to oczywiście wpisać kod NEEXE do sklepu, napisać swój nick na dole w komentarzu, zostawić łapkę w górę pod tym materiałem i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i zobaczcie, jaki słodki piesek jest dzisiaj w sklepie. Kto by nie chciał takiego słodkiego pieska? No ja bym chciał, także subskrybujcie kanał i wpisujcie kod NEXE. No i tutaj macie jeszcze wyniki ostatniego giveawaya, a ja już nie gadam i zapraszam was do oglądania. Runda numer 1 o prezencik. Dobra, Miki, jesteś gotowy? Jakby ktoś z was chciał kod mapy, to jest oczywiście on na górze i zrespiłem się w bardzo fajnym miejscu, a niestety nie pokażę wam tego na nagraniu.
Jestem gotowy.
Dlaczego? Kiedyś może na streamie. Aha. 1-0 dla ciebie, Miki, by the way.
Super, bardzo się cieszę.
Dostałem snajpę w głowę.
Serio?
Tak.
Ale kozak.
Zatrzymałem się i ty mnie zesnajpił.
A, teraz nie muszę nawet ten zero.
No, ale i tak 1-1 dla ciebie. Okej, runda numer 2. Tym razem może...
Ten laser potężny!
Bardzo dobrze. Karma. Byku.
Jeszcze cię nie obraziłem ani nic.
<laughs> Ale to karma, bo ja zginąłem jako pierwszy. Wiesz co chodzi? Okej, ja póki co się trzymam. Boję się w ogóle wychylać po tej snajperce, powiem ci.
Nie no, nie graj tak, że wiesz, kampisz. Graj tak, jakbyś grał strefki.
No, tak gram, tak. O, no właśnie! No nie mów. Ja pierdzielę. No nie!
Zginąłeś?
No niestety, ale mi się zginęło, bo ktoś mnie dojechał. Ta Ziko przy życiu, 7 osób. Jak Miki załatwia Arseka. Ja już się generalnie boję, co tutaj się wyprawia, ponieważ jestem 2-0 w plecy.
Oh shit.
Tazos tutaj cały spocony, pokazuje się na wizji i w tym momencie dostaje pewnie od kogoś bułę. O nie, jednak utrzyma się przy życiu, aczkolwiek nie na długo, ponieważ atakuje go jakieś 50 tysięcy zawodników. Pewnie w tym momencie chce mi powiedzieć, żebym zamknął mordę, bo go stresuję, ale co mnie to obchodzi? Gadam, zbugował się w ścianie, idzie dalej, niepowstrzymany.
20, 200 materiałów na koncie, 20 budowli do postawienia. Dostał oczywiście standardowo w plecy i w kolejne plecy. I tak właśnie zakończyła się jego wspaniała przygoda.
Ja go zabiłem.
A w tym momencie na ekranach Young Miki Diki Sriki wraz ze swoim wspaniałym, zwykłym shotgunem, to nawet szanuję, aczkolwiek dalej uważam, Miki, że masz farta. <laughs> Jak przegram, to przez farta, nie przez to, że jesteś lepszy, bo poprzedni odcinek wygrałem, ja chciałem przypomnieć.
To było na farcie wtedy.
Ta, na farcie, na farcie. 200 maców na jego koncie. Dwie osoby przy życiu. Mi się wydaje, że może być ciężko, bo ta piłkara wydaje się dosyć mocno spocona. Aczkolwiek, moi drodzy, weźmy teraz też pod uwagę, że Young Miki ma plan. Pamiętajcie, że to Young Miki jest w profesjonalnym teamie o nazwie HN. <laughs>
To był plan.
Paszol Wego wywal, proszę cię.
Ale świetny zawodnik.
Paszol, wywal go. Walnął mu bułę i walnął mu drugą bułę i udało mu się wygrać, moi drodzy.
To był plan, Jezu, to był plan.
No niestety 2-0 dla Young Mikiego. Runda numer 3. 2-0 dla Mikiego, więc ja w tym momencie rozpoczynam taktyczną taktykę. Skam się w strefie challenge. Nie mogę tego przegrać, wybaczcie mi, ale no, co jak co, ale przegrać zakład z Mikim to jak, nie wiem,
No obrażaj, no powiedz, no dokończ.
zapomnę. Przegrać zakład z Mikim to jak stracić lewą nogę. Jak coś, tutaj jest aktualnie potężna bitwa. Ja tylko wypatruję pewnego skina, którego niestety nie widzę. Dalej go nie widzę. Miki, czy ty dalej trzymasz się przy życiu?
Tak.
Ja mam w ogóle fajnego shotguna, o którym totalnie zapomniałem. Okej, udało mi się zabić dwie osoby. Na dosyć wielki... Czemu nie mogę to podnieść? Okej, bo tutaj się coś właśnie działo. No i właśnie tutaj widzimy taktykę jak Mikiego. Tylko na high ground potrafi grać chłop. Tylko na high ground. Nie podoba mi się to. Czyż ty... Nie, to nie ty spadłeś. Ja nie mogę, stary. Dobra, cyk, Arwsek właśnie poległ. Pozdrawiam gorąco.
Tym ja, a Ziko ty.
Trzy osoby przy życiu.
No i to my.
Tazus, błagam cię, sojusz, okej? Kupię ci skina, Tazus, jak go zabijesz.
Nie, nie ma takiego gadania. O, teraz się sfokusuję, no i dojeżdża mnie.
<laughs> Tak by to robił, bo jestem na dole i nie ma powodu, dla którego miałbym je dojeżdżać. Więc we tam, Miki, się uspokój.
Tak zwalę na to, jak przegram.
No, ty zawsze będziesz zwalał na to. A prawda jest taka, że... No niestety, gdzie ty jesteś? Gdzie wy jesteście? O nie! O nie, nie, nie! Proszę tak nie robić, co? Stary, błagam cię. Nie wiem, który to, ale tak się nie robi.
Ziko nie dojeżdża mnie.
Mam 30 maców, człowieku.
No nie, no żartujesz się ze mnie. Żartujesz się ze mnie!
Kilofem.
No i moi drodzy, 1 versus 1, Young Miki, który mnie zdisrespektował i okazał się być lepszym zawodnikiem niestety w tym pojedynku. No bywa, moi drodzy, no bywa, ewidentnie tutaj prowadzi.
No niestety.
GG.
No i wygrał drugą grę pod rząd.
Nie miał maca.
Dobra, Miki, słuchaj, ja muszę się odkuć, okej? Ja muszę się odkuć. Tutaj walka o honor musi być grana.
Okej.
Ten creeper, na którego przed chwilą patrzyłeś, musi okazać swoje, nie wiem, cierpienie czy coś.
Dobra.
Okej, z tego co widzę, respiłem się w miarę spoko miejscówie, jeżeli myślimy o tym samym. Okej, jednak myślę o czymś zupełnie innym, więc mamy pewien problem. Jeszcze nie zmieniłem slotów w ekwipunku. Dobra, więc teraz jak już nie ma na mnie jakiejkolwiek presji, to możemy dojeżdżać. Tak jak to się właśnie robi. Ta mapa jest w miarę spoko do dojeżdżania, bo tutaj w pierwszej strefie tracimy bardzo mało HP. No i zobaczcie, kogo tu właśnie dojeżdżamy. Dojeżdżamy tutaj Young! On mnie znowu zabił killofem, rozumiecie to? On mnie znowu zabił. Jezu, już widzę te komentarze. Nexe, ale ty jesteś nobem. Jak Miki cię zabija, to serio musi coś być nie tak. Nie no, po prostu jak Miki czat odpalił haks na tą grę. Jak Miki to cheater.
No, bo ci powiedziałem.
Cheater. Cheater.
<laughs> Nie, potem będzie w komentarzach. O nie, on cheatuje, naprawdę?
Widać, że ci HNS to dobry. Jeden musi cheatować, żeby dobrze grać. Ja tu mam swojego zawodnika, Taziko.
<laughs>
Kropka. On jest moim wysłannikiem. Tyle mam do powiedzenia. No właśnie, zbugował się w ścianie, to żartowałem jednak jak coś.
O, tutaj chyba będzie wygrana do Taziko.
A, bo ty żyjesz czy nie? A ciebie też zabili.
Nie, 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 nie żyję, nie żyję.
Ja nie mogę.
No, ja umarłem od razu po tym, jak cię zabiłem.
Ale... A, no i bardzo dobrze.
<laughs> To była, wiesz, to było poświęcenie.
Instant karma, tak zwana. No niestety Taziko chyba przegrywa.
A, wiem.
Tak, rip. Bywaj.
Ajajaj.
Runda honorowa numer <laughs> 2. Uda się, to się ma nie udać. <laughs> Nie zostawię. No słuchaj, stary, jestem w takiej dupie tutaj.
Dostałem snajpę.
No ja dostałem w plecy. No i dostałem znowu. Take DL mi zatańczył. Czy ja zabiłem kogokolwiek w tej grze?
To niezłe 40, a ty ile mi dałeś?
Dobra, cheaterze, nie odzywaj się.
99.
Ty cheatujesz. Można cię jakoś zgłosić?
Nawet nie wiem. Hennes jak Miki, mogę cię zablokować, mianować dowódcą. Czy mogę cię zgłosić? Na Creative chyba nie można. Czemu na Creative nie można zgłaszać? Halo Epic. Proszę to naprawić.
Bo na kreatywie możesz cheatować.
Na Creative pozwalają ci cheatować tego.
Dlatego cheatuję. Dlatego cheatuję. Mam iBota i wallhacka.
No, nawet się przyznał, nawet się przyznał. Odpalił haksy. Odpalił haksy tylko po to, żeby wygrać prezent. Skoro... Po co, Miki? Skoro i tak twoje konto zostanie prędzej czy później zbanowane. Żałosne zachowanie.
<laughs> No bo...
Ale trap całkiem spoko.
<laughs> Właśnie z tego się śmiałem. Nie no, Phantom. Mamy jeszcze kilka kont, spokojnie.
No to świetnie, Miki, ale jesteś dobrym człowiekiem.
<laughs>
No, hakuj dalej. Hakuj dalej. Uwaga, typ leci dalej. Chłop tam już w ogóle nie wie, gdzie jest. Okej, żegnam. A chyba powinienem zejść, co? Trochę za wysoko mi się zdarzyło polecieć. Nie będę ukrywał, że nie. Na szczęście nikt mnie nie kolapsuje. Oj, właśnie się to skończyło. <laughs> Nienawidzę tej gry. Jeden koleś mnie kolapsuje, drugi cheatuje i obserwujemy Taziko. Nie wiem, ja przez ten film polega na tym, że obserwuję dzisiaj Tazosa. Siemanko, siemanko, mam fajną broń. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak tą broń zdobyć, generalnie jest ukryty easter egg na mapie, ale ja wam nie powiem, gdzie on jest, bo szanuję siebie. Tak samo zobaczcie, w tym momencie tutaj odlatujemy, żeby wam tego nie pokazać. No i lecimy. Tu już odpalamy, moi drodzy, ciężką artylerię. No tego jest za dużo. Ja dzisiaj jestem niszczony przez wszystkich, no to... Co się dzieje? No to trzeba w końcu zniszczyć kogoś, tak dosłownie zniszczyć. Tutaj możemy kogoś pospamować. Źle robisz, bardzo, bardzo źle robisz.
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Bardzo źle robisz, powiem ci tak, bardzo źle.
Ja z rakietą Mikiego tylko przyleciałem. Mam immunitet.
Naprawdę? Walnąłem sobie właśnie mikrofonem w czoło jakieś 20 razy. Przecież to jest nieśmieszny żart, co się tu właśnie wydarzyło. Powiem ci, Miki, tak, ja mam wujka w Epic Games.
Okej.
Masz bana. <laughs> Masz bana.
No nie.
Mój wujek z Epic Games się z tobą rozprawi.
Ale, a wiesz co jeszcze mam? Jeszcze mam skina.
Jakiego skina?
<laughs> Którego dostanę.
No Żyszku!
Dobra, moi drodzy, generalnie ten odcinek to jedna wielka, nieśmieszna porażka w trasie. Jestem najgorszym graczem na świecie. Jeszcze Miki cheater wygrał skina, no niestety. Bywa i tak. Ale wiecie, ja jestem człowiekiem honoru. Ja mu kupię tego skina. A jego konto zostanie zbanowane, bo zaraz po nagraniu tego odcinka dzwonię do mojego wujka z Epic Games. No i jest po tobie, Miki. Ale...
Tylko nie się gdzie urodziłem, w Creeperze. <laughs>
A wiesz, że ja już wyszedłem i chciałbym, żebyś wybrał sobie skina.
A, okej, to wychodzę.
A jak nie, to ja ci wybiorę i ten skin będzie się nazywał Poza Typutem.
Balonowa bombiara.
Czym jest balonowa bombiara? Miałem ci to kupić.
Dlatego się pytał, do ile V-Bucksów, no.
No dobra, no, także moi drodzy, pamiętajcie o używaniu kodu NEEXE w sklepie. Pamiętajcie też, że to konto Mikiego i tak zostanie zbanowane, także dla mnie to jest totalnie whatever. No spoko, no wygrał, był lepszy, ale za jaką cenę? Za cenę swojego konta. Mój wujek z Epic Games się dojedzie. A póki co ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa! I teraz te milion komentarzy w stylu Nexe, jesteś po prostu gównem, on nie ma cheatów. We, opanuj się. <laughs> Bo to
Ale ile będzie komentarzy też, że no racja, cheatuję albo coś.
No ale, no znasz, no ja właśnie stary tylko czekam, nie? Aż ktoś wyłączył film przed tym, zanim ja odpuszczę to, co teraz mówimy i będą te komentarze. I nikt wcale się nie domyślił, że to był żart.
<laughs>
Pozdrawiam was, widzowie. Żyjcie zdrowo.